Z natury to wspaniałe wspomnienia.
Druga.
Wszyscy muszą się dowiedzieć. Mamy. Już, ale pytanie.
Niepochlanna wieść się niesie.
Zostaw przyrodę przyrodzie. Zostaw przyrodę.
Czy masz już cały gang swojaków? Swojaki i książka o ich przygodach do odebrania za punktem Biedronce.
Jest taki posłuszny, maluchy go uwielbiają. Może to
Mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Najpierw dobra. W aptece dostępne jest Positivum. Jego składniki świetnie koją nerwy.
Zaraz ta zła? Co tam się stało?
Tak, on nie jest taki grzeczny, ale jest śliczny.
Positivum. Teraz nowość. Positivum D trzy z maksymalną dawką witaminy D trzy. Positivum. Oszczędź sobie nerwów i wspieraj odporność. Czy wiesz, że właściwe odżywianie wspomaga gojenie ran?
Cienka koszula powinna być tam w ciuchach taka y, niebieska, czy jakoś jeszcze.
Dlatego w przypadku odleżyn i innych trudno gojących ran zapytaj lekarza lub farmaceutę o Nutridrink Repair.
Powinna gdzieś być, bo ja tam zawsze się prała, ja wcale nie chodziłam w nich, o, jeden nie był.
Odżywiaj, dzięki temu wspomaga gojenie ran. Nutridrink Skin Repair. Twoje posiłki na czas gojenia ran.
W tę sobotę i niedzielę w Kauflandzie.
Tymon, zaświeć babci światło.
Schab wieprzowy bez kości w opakowaniu osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. I masło Polmlek trzy czterdzieści.
Zaświeć.
A używki?
Tego paski.
Kawa. I nie tylko.
Proszę brać nowość, Proliver plus magnez.
Piękne.
Musi pan zadbać o zdrową wątrobę i uzupełniać magnez, który może być wypłukiwany przez używki.
Na wątrobę. Super. Ale magnez to ja już biorę.
Teraz wystarczy panu jeden produkt. Pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu wątroby i wspomaga trawienie, a co równie ważne, dostarcza odpowiednią dawkę magnezu.
Świetnie. Proliver plus magnez. Dodatkowe działanie w jednej tabletce.
Proliver z magnezem. Zdrowa wątroba plus magnez.
Stresu nie zawsze uda się uniknąć, ale można nad nim zapanować. Pomoże Ci w tym Miralo. Miralo zawiera melisę, która wspomaga uspokojenie oraz ashwagandę, która dzięki właściwościom adaptogennym zwiększa odporność na stres. Wystarczy tylko jedna kapsułka Miralo dziennie. Miralo, twoja siła spokoju. Wypróbuj też Sen z melatoniną i ashwagandą.
Nie tego
Tik-tak. Delikatna świeżość, która łączy. A teraz dziel się delikatnością z Wejdź na tik tak kropka p l i wygrywaj podwójne nagrody z unikalnej kolekcji cztery F i Tik Tak. A także odkryj Tik Tak Messenger i komunikuj się delikatnie. Tik Tak. Delikatna świeżość, która łączy.
Cześć. Wewnątrz
Kinder Bueno. Pozwól się rozpieszczać. Weź udział w loterii. Kup i zachowaj promocyjne opakowanie Kinder Bueno. Do zdobycia ponad dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt nagród, w tym dwieście voucherów na rozpieszczenie.
Wyjazd dla dwojga. Szczegóły na kinder bueno kropka p l.
Rubieże Rzeczypospolitej.
Sześćdziesięciotonowy Leopard, najcięższy sprzęt żelaznej dywizji, nie pływa, ale bez trudu pokonuje Narew, przejeżdżając po jej dnie.
Kierowca kieruje tym pojazdem przeze mnie.
Dobra, robisz coś do jedzenia? Oj, tak, za dziesięć było wziął.
Ponieważ no, w terytorium naszego kraju spotykamy się z różnymi środowiskami. Jednym ze środowisk jest środowisko wodne, przeszkód wodnych, które musimy pokonywać nie tylko poprzez mosty stałe, mosty pontonowe, które budują nam wojska inżynieryjne, ale również w warunkach takich doraźnych. I właśnie to jest głównym sensem tego ćwiczenia.
Jak podkreślał dowódca Żelaznej Brygady, na reaktywowanym poligonie w pobliżu Nowogrodu uczestniczyło pół tysiąca żołnierzy i sto pięćdziesiąt pojazdów. Bojowe wozy pływające przepłynęły rzekę, pozostałe przejechały po moście pontonowym, błyskawicznie zbudowanym przez żołnierzy polskiej armii.
Jeszcze słoik lipowego trzeba by kupić.
Tak, aby zademonstrować, że osiemnasta Dywizja jest zdolna do wykonywania manewru, do pokonywania przeszkód wodnych.
Lipa. To jest...
To był trudny okres w moim życiu.
Zaczęłam obserwować u siebie niepokojące objawy.
Kłopoty ze wzrokiem, równowagą.
W sytuacji iść do specjalisty.
Ale wiem, jak ważne w skutecznym leczeniu stwardnienia rozsianego
jest, by wcześnie zdiagnozować chorobę
i nie przerywać terapii.
Teraz korzystam z bezpłatnego programu leczenia
dostępnego dla różnych postaci S M. Walczę o siebie. Działam.
Bo w S M liczy się czas. S M. Walcz o siebie.
Media Expert to you, Media Expert to you. Niskie ceny świętujemy. Media Expert to you.
Teraz Media Expert przeceny na urodziny. Telewizory, laptopy, smartfony, odkurzacze bezprzewodowe, ekspresy w super niskich cenach.
Włączamy niskie ceny.
Mega okazje w Rossmannie przebiją wszystko. Na przykład mokra karma dla kotów Sheba za jedyne pięć sześćdziesiąt dziewięć. Nawilżane chusteczki Baby Dream prawie czterdzieści procent taniej. Antyperspirant w sprayu dla kobiet Nivea pięć złotych mniej. Mega przebija wszystko.
Wracający ból pleców i stawów pomoże Olfen Max. Nowy specjalistyczny żel.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Olfen Max.
Boli ucho, a ty nie wiesz, co robić.
Też znam ból ucha, ale gdy się pojawia, natychmiast stosuję Fonix Ból Uszu.
Ona już teraz poniedziałek do siebie będzie jeździł, tak?
Wyrób medyczny Fonix Ból Uszu łagodzi ból, podrażnienie i może zapobiec rozwojowi infekcji ucha zewnętrznego. Fonix Ból Uszu.
Do której?
Na ból i infekcje uszu.
Do której?
Na dla pieszych trzeba zachować szczególną ostrożność.
Rano, o ósmej.
Tam od dziewiątej do,
Ale każdy myśli, że jemu wypadek się nie przydarzy.
Tego ja nie wiem na siłę.
do
A gdy się zdarzy, jak tłumaczysz, dlaczego nie uważałeś?
dziesiątej.
Nie szukaj wymówek. Brak uwagi, pośpiech. Czy to cię tłumaczy? Korzystaj z przejść dla pieszych i zachowuj szczególną ostrożność.
Jak twoje stawy? Ech, miesiące ograniczeń nie wyszły stawom na dobre. Jak chcesz coś na stawy, to bierz Artresan Effect.
Artresan Effect wspiera odbudow chrząstki i elastyczność stawów. Pierwsze efekty już od siódmego dnia. Artresan. Wszystkie stawy poczują efekt.
Mańka przyszła, podmiara się, mówi tak ode mnie, tak.
Masz ochotę na steka, chrupiącego kurczaka albo orzeszki? Corega Max Osłona to maksymalne mocowanie oraz pięć razy bardziej skuteczna ochrona przed drobinkami pod protezą.
A jest, mówi, dwa kartofli. Ale parę woreczek, pięćdziesiąt kilo.
Dla większej przyjemności z jedzenia. Corega Max Osłona. Numer jeden rekomendacji dentystów w Polsce.
Ja nic nie wiem.
Wielki test kremów Corega. Kup, testuj i podziel się wrażeniami, a my zwrócimy Ci pieniądze.
A to mogło urazić. Mówię, na pewno, a
Nowość Lovela Family.
W początku skórę Zosi chroniliśmy z pomocą Lovela Baby.
bagaż jest. Mówię, ci się odwalił.
Nasze pranie robiliśmy osobno.
Kiedy Zosia podrosła, urosły też wyzwania. Wtedy pojawiła się Lovela Family, nowy płyn dla całej rodziny.
Wzbogacona o aktywne składniki biorące, skutecznie usuwa plamy, a hipoalergiczna formuła chroni naszą skórę.
Dzięki Lovela Family dwa prania zamieniliśmy na jedno.
Bezpieczna jak dla dzieci.
I skuteczne jak dla dorosłych.
Lovela Family. Jedno pranie dla całej rodziny.
Korka nie rozładuje.
Już nie wiem.
Na szczęście stres mogę, bo mam Valostat.
Kompotem popić?
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Tak?
W tę sobotę i niedzielę w Kauflandzie. Schab wieprzowy bez kości w opakowaniu osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram i masło Polmlek trzy czterdzieści dziewięć za sztukę przy zakupie trzech. Kaufland. Super łup łup.
Chodźmy.
Pa, mamo. Dzięki za śniadanie, mamo. Wyglądasz niesamowicie, kochanie.
Niepowtarzalny smak kremu Nutella sprawi, że zaczniesz dzień z uśmiechem. Nutella. Na dzień dobry.
I co?
Nutella Be Ready. Twoja ulubiona Nutella zawsze pod ręką.